Automatyczne księgowanie. Sprzedaż WDT. Mechanizm ten automatycznie zaksięguje sprzedaż na wybranym koncie z grupy siódemek, podpowie właściwy kurs waluty z tabeli kursowej, automatycznie przeliczy kwotę w walucie na kwotę w polskich złotych, umożliwi wskazanie terminu zapłaty oraz automatycznie wskaże właściwy powód opodatkowania dla deklaracji VAT-7. Dzięki temu mechanizmowi zmniejszamy znacząco ilość wykonywanej pracy i minimalizujemy ryzyko popełnienia błędu. Jak z niego korzystamy? Po uzupełnieniu nagłówka dokumentu i wybraniu właściwego schematu księgowego wprowadzamy tylko niezbędne dane. Odpowiednie konto przychodowe, walutę i kwotę w walucie, opis, termin płatności. Po zatwierdzeniu na odpowiednich kontach pojawiły się zapisy księgowe. Program przeliczył automatycznie kwoty w walucie na złotówki po odpowiednim kursie. W rejestrze VAT pojawi się zapis z odpowiednim powodem opodatkowania. Stworzony został rozrachunek z datą płatności. Dziękuję za uwagę.